Dzień dobry kochani, w niedzielę witam się z Wami kawką, właściwie już ją kończę. Zjadłam przed chwilką śniadanko. Czy ja powiedziałam? Jest niedziela. Jest niedziela, mój dzień wolny. Miałam troszkę pospać dzisiaj, ale napisała do mnie siostra, czy nie spędzimy razem dnia. Więc zebrałam się, umyłam się i zrobię sobie teraz szybki makijaż. Zobaczę, co dzisiaj uda mi się nagrać. Najwyżej połączę te vlogi z innymi dniami. Dobra, biorę się za malowanie. Może pokażę Wam, jakich produktów użyję. Tu mam dwa podkłady, które bardzo lubię z L'Oreala, różne kolory. Jeden mi się kończy. Ta 120 mi się kończy, kupiłam ten 220, ale na ten moment on jest dla mnie za ciemny, więc muszę się posmarować samopalaczem. Co my tutaj dalej mamy? Korektor. Dzisiaj go pierwszy raz użyję, tego z Rimmela. Kolor 040. Później mamy puderek. Ja zwykle używam takie ryżowe, z Ecocery mam. Co potem? Też nowość z Everybody. Kupiłam ostatnio taki stick brązujący. Chyba też Wam go pokazywałam. Kolor Light Medium. Nowość, też róż. Ech, ciężko jedną ręką. W kolorze peach. Ten rozświetlacz kupiłam w Biedronce z Yoko. Kolor jakiś tu jest? Nie widzę. I coś jeszcze? Cień ostatnio lubię sobie tak podkreślać. To jest róż z Hean, ale ma taki ładny kolor, taki peach. Jakoś tak polubiłam. Eyeliner mój ukochany z Nam. Nie wiem, ile ja tych opakowań zużyłam. Myślę, że z 40 co najmniej. No, dobra, bierzemy się.
Dobra, zróbmy jeszcze usta i w ogóle ten korektor naprawdę fajnie kryje. Tu pisze, że takie średnie krycie, ale ja uważam, że no w sumie nie, no w sumie średnie, ale mega fajne krycie. Bardzo lubię tą pomadkę z Nexa, ona z takim tintem, tylko jej się tak dużo nabiera, że ja zawsze muszę sobie coś wytrzeć i muszę zamówić inne kolory, bo ja mam taki dosyć mocny. Ale jak zejdzie ta błyszcząca warstwa, to zostaje tint. I wtedy możecie sobie jakąś lanoliną posmarować i będzie taki kolorek. I jedziemy do Lidla, bo w ogóle dzisiaj jest niedziela handlowa. I tam jest Sinsay. Nie wiem, każda youtuberka ma chyba swój sklep, do którego zawsze zagląda, wiecie, jakiś Primark, Zara, a ja Sinsay. I tam naprawdę, kurczę, kupiłam na przykład dwie pary shortów lnianych po 30 zł. No to naprawdę się opłaca. Dobra, kochani, na szybko Wam pokażę, w co się ubrałam. Mam taką narzutkę z Sinsaya, moja mama ma taką samą. Ja ją kupiłam w tamtym roku, taka koszulowa, bardzo fajna. Spodnie moje ukochane, mam dwie pary, takie plisowane z Reserved, mega wygodne, jak i zwykła koszulka z H&M-u, torebka z Gino Rossi. Jest piękna pogoda, ale dosyć chłodno i uciekam. Pierwsza ice latte w tym sezonie.
Czy jak pączek.
Widać.
Ale poczułam czekoladę.
Słuchaj, teraz, o. Ten z białą czekoladą jest dobry. A ten miał być orzechowy chyba.
Nie, z białą czekoladą chyba.
Orzechowy.
No, szłam.
Orzechowy.
Dobra, bądź się.
W sumie za 10, no nie przesadzaj.
Są twoje już. Nie jestem po pół.
Za 10 zł 3 smaki, a dużego jednego za 9 zł kupisz, nie?
A to jest biała czekolada. Mhm.
Ale dobra kawa.
No.
Wiesz, dlaczego ludzie siedzą w domu?
No.
Bo nie wydawają wtedy pieniędzy. Się zastanawiali, dlaczego nazywają mnie Grażyną. <laughs> Haul z Lidla. Jest godzina 17, ja wyszłam z domu o 10, ale jeszcze 2 godziny pracowałyśmy w ogrodzie, czego nie nagrałam, bo już w innych filmach Wam pokazywałam, więc darowałam sobie. Kupiłam, słuchajcie, szpinak. Dlaczego? Dobra. Bo weszliśmy do Action i kupiłam taki blender, wiecie, ładowany na USB. Bo wczoraj byłam na Media Expert. Boże, jakie krzyki za okna.
Przymknę na razie. Ładna pogoda się zrobiła, a tutaj jest plac zabaw. Więc tak, byłam wczoraj w Media Expert i był Blendy Go. I tak chciałam kupić, kosztował 199 zł, ale mówię, kurczę, kupię kolejny sprzęt, nie będę go używała. A ten chyba był za 60 albo 70 zł, bo był jeden z mniejszą mocą, 200 W, a ja wzięłam 500 chyba. Nie piszę. Coś takiego kojarzę. Mam nadzieję, że żadnej głupoty nie mówię. No. I mam dużo kiwi, mam banany i tak strasznie chciałam zacząć przemycać sobie właśnie jakieś warzywa, owoce do diety, więc później go wypróbuję. Wzięłam różowy. Bo ładny, fajny. On ma ile mililitrów? 380. No, Blendy Go był większy zdecydowanie. Ale no, wypróbujemy. Wypróbujemy. Bardzo ładne. Fajne. I do tego mamy do ładowania. Aha, że sobie tak zblenduję i możemy zabrać. Spoko, fajne. No i dobra cena. Aczkolwiek to by mogło być troszkę większe, bo to jest 380 ml, ale będziemy próbować. Aha, tu trzeba włączyć. I tu ładowanko. Okej. To mamy to. Dalej, oczywiście kupiłam moje ulubione puddingi. Mam czekoladowe w lodówce, to wzięłam sobie jeszcze waniliowe. Bagietkę, pomarańcze, moje ukochane kabanosiki, piratki drobiowe. To mnie ratuje, gdy czekam, aż zrobi mi się obiad, a jestem strasznie głodna, to sobie podjadam, bo one są bez żadnych barwników, glutaminianu monosodowego, substancji konserwujących. A, bo to z tej firmy Peacock. Oni mają bardzo dobre te wszystkie paróweczki. Pomidorki, bo znowu mam fazę na buratę, więc dwie buratki, pieczarki, banany do szejków, skyr, te duże opakowanie.
Wziąłam jakąś małą pinsę, więc tak, bo ta duża, no to jak ja wiecie, mieszkam sama, to jest za duża dla mnie. I wzięłam jakieś bułki tostowe, proteinowe. I wzięłam oczywiście mleko kokosowe do szejków. I to by było tyle. Ja teraz się napiję kawki, bo straszną mam ochotę. Dzisiaj piłam już pierwszy raz tą Ice w maku. I co? I muszę się umyć, bo jestem cała w piachu, przebrać i będziemy sprzątać mieszkanie. Bo w niedzielę zawsze sprzątam, bo... Znaczy w tygodniu tak sobie, wiecie, ogarniam na bieżąco, ale takie generalne mycie zawsze mam w niedzielę. W sobotę pracuję, już mi się potem po prostu nie chce tego robić. A, no bo ja byłam jeszcze w Sinsayu. Tu mam jakieś paczki do odsyłki. Ach! I teraz tak, kupiłam jeszcze w Action dwa solary. Ale no właśnie, bo wczoraj byłam w Sinsayu, co pokazywałam. I dzisiaj byłam w Sinsayu. I zastanawiam się, czy nie zrobić jeden film tylko z rzeczami z Sinsaya. Wiecie co, teraz tak sobie myślę, że może zrobię jeden film taki typowo pod Sinsay, bo dzisiaj kupiłam fajne rzeczy. Kupiłam kilka dni wcześniej, jeszcze wcześniej coś kupiłam i jeszcze czekam na jedno zamówienie, gdzie mam jakieś klapki i spodnie lniane, więc może tylko takie zamówienie z Sinsaya zrobimy sobie taki film. Mierzymy może? Nie wiem, dajcie znać, bo już wcześniej pokazywałam w filmie bardzo fajne dżinsy, kamizelkę, więc może po prostu pokażę Wam je na sobie, bo te rzeczy są jeszcze dostępne i są w bardzo fajnych cenach, no i mają bardzo fajne materiały. Dajcie znać. Jeszcze może z bliska pokażę Wam ten blender z Action. Tristar się nazywa. W ogóle dajcie znać. Jest bardzo ładny. Trochę mały, ale mówię, no za 60 zł. Okej. Jak macie Blendigo, to w ogóle dajcie znać, czy Wam się sprawdza, czy jest wart swojej ceny. A ja to chowam, robię sobie kawkę i coś słodkiego pewnie wleci małego i idę się myć i działamy ze sprzątaniem.
Dobra, dla Was minęła chwila, a dla mnie cała wieczność. Zdążyłam nawet śniadanie na jutro sobie naszykować, posprzątać i ciągle ładuję tylko to urządzenie z nadzieją, że zadziała. Kurde, no nadal nie. Czy ja robię coś nie tak? <laughs> Boże, już myślałam, że kupiłam jakieś gówno. <laughs> Nie zrobię testu smaku, bo myłam już zęby. Więc... Dobra, jednak zrobiłam. Potrzebuję więcej banana, ale to już jutro rano. Pa!